Cześć, siemano, witam was serdecznie w kolejnym filmie u mnie na kanale. Dzisiaj ze mną są oczywiście dwaj wspaniali koledzy, Mr. Biceps i...
<laughs> Co?
Patrz, co on robi!
No ja wiem, ale coś mu tam urosło. Sterydy, sterydy.
No, widać, nie? Sterydziarz jebany, strzykawka jest,
Tak.
Słyszałem, że coś dzisiaj jemy, to...
a później tańcula będzie musiał cię odblokowywać.
Arek, jesteśmy na łączach.
I oczywiście mój wspaniały night kumpel.
Dzień dobry, witam serdecznie. Patrzcie tu.
No.
Siła jest kurwa.
Zaraz będzie, zaraz będzie, no.
No. Co ty robisz, człowiek?
Najedzony?
Właśnie mówiliście, że będziemy jeść.
Będziemy jeść, no. Ale to nie o szczury chodzi.
Wiresa na wieczorze zapomniałeś zaprosić w takim razie.
Ty to chyba z Wiresem się umawiałeś, nie ze mną.
Na wieczerze.
W Kłodzku.
Dobra, co robimy?
W Kłodzku.
Możemy panem.
Dobra, dzisiaj proszę państwa będziemy... Mamy tutaj trochę wingsów z różnych restauracji i na ślepo będziemy zgadywać, z jakiej są restauracji. Dlaczego wingsów zapytasz?
Tak zwany nyga test.
Bo pod murzyna.
Tak, dlaczego właśnie wings zapytasz? Bo pod pana Murzyna, pod pana Murzyna, bo ogólnie tutaj nie mamy żadnych kar czy wygranych i tak dalej, tylko chodzi...
Pode mnie, pode mnie, pode mnie.
Czemu nie? To po liściu.
Nie, bo słuchaj, ale słuchaj właśnie, bo tu chodzi o to, że my musimy pokonać pana Murzyna.
Po liściu dla murzyna, jak nie zgadnie.
A jak pan Murzyn przegra w konkurencji z Wingsami, to robi live'a na łapie, gdzie ciastko mu siada dupą na mordzie.
<laughs> Dobra, ale tak.
Ale będzie tak? Ale serio zrobisz live'a na szałapie?
Nie, nie będzie tak, no nie
No będzie! No
No ma tak
będzie, no.
kary będziesz miał, jak przegrasz!
być! No ma tak być!
No przestań, no zrobisz to dla widza, jak przegrasz przecież, no.
Dobra, ale Ciustuś ma czystą dupę.
Dobra, dobra, zrobię to dla widza. Czy ja wiem, kurwa, czy taką brzydką?
My umyjemy mu nawet, kurwa, przed tym.
Ciustuś ma trochę brudną ma dupę Ciustuś.
Nie musisz się przejmować.
A skąd ty to wiesz?
No bo spał u mnie.
Bo już mu siadał. <laughs> Dlatego to już nie będzie jakiś hardcore, człowieku.
Nie, no dobra, dobra, bez beki.
Live show up naturalek, ukośnik.
Really.
Dobra, zrobisz live'a na tym. Na szołapie bez koszulki.
Człowieku, przecież to co?
Bez koszulki 2 godziny live'a.
Oczywiście, oczywiście, co to...
I będziesz mówił, że potrzebujesz tych.
Ale...
Mamy Max Premium Burgers, Dominosa, Whiskey in the Jar, kurcze pieczone i KFC.
Okej.
Zakładamy opaski i moją kochaną podawaczkę bym prosił tutaj.
Ej, nawet nie mogę oszukiwać, bo zawsze jak są jakieś szaliki, to oszukuję.
I like you like ooh,
A skąd ja mam wiedzieć, z jakiej knajpy to są, jak nigdy nie jadłem?
Pani Murzyn białą czy czerwoną stroną?
Albo chuj,
KFC?
Czekaj,
Tak.
jebać hałas.
Może raz w życiu.
nie w tą stronę.
Co ty mówisz w
Nie w
Czerwoną,
ogóle?
No czekaj, to.
czerwoną.
No jesteś rasistą.
Wyjebany.
Oczywiście, że czarni są największymi rasistami.
10 lat wyzywania mnie od murzynów skończyło się.
Dobra, a kto nam to kładzie?
Olga.
No, pani skrzydełko.
Aha, a jak to ma wyglądać?
Wybierasz sobie jedną, weź jakąś podawaczkę z tego i nakładasz nam na talerz po jednym. A my będziemy to jeść i odgadywać.
Nie mamy takich podawaczek.
Olga, co dałaś jako pierwsze?
Się kręcisz jak przypij.
Zobaczysz zaraz.
Nie wysprzęgliła się na pierwszym pytaniu, to nie jest źle.
Czekaj, bo ja jeszcze muszę węch muszę tutaj uodpornić.
Węch. A ja muszę ten talerz zlokalizować. Misz dałaś?
Nie.
A mi?
To by tak. Proszę.
Czekaj, ja muszę tutaj to podotykać.
Kurwa mać.
<laughs> Kurwa ma, no.
Już można jeść, tak?
No.
Bo ja najpierw wącham i dotykam, no, jak to wygląda.
No dobra, to kurwa jest.
No nie jest wybitne.
Jezu, jak ciapkacie.
Kurwa. Boję się, że wszystko... A.
No dobra.
Kurwa.
Dobra, możemy odkrywać w sumie, czy nie?
Chujowego... Da?
Nie, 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 bo będziemy ten, pierw zgadujemy.
Jeszcze raz, jaki jest wybór?
Max Premium Burgers,
Kurcze pieczone.
Mhm.
Domino's, nie, pizzy <laughs> nie ma. Domino's, Max Premium Burgers, Whiskey in the Jar,
KFC.
KFC i kurcze pieczone. Dobra, już możemy zgadywać?
Dobra, chuj. <laughs>
No dobra, jakaś chujowa sieciówka to jest.
Dobra.
Max Premier Burger.
Też tak chciałem.
Gotowi jesteś?
Ja też tak chciałem powiedzieć.
Jak kurcze pieczone.
Co?
Kurczę pieczone.
Aha.
To jest kurcze pieczone?
Kurwa.
Tak, no.
No gówno straszne.
Kurczę pieczone.
No bo Dygas już jadł, kurcze pieczone, to
Weź sobie.
No tak mi się, ja pierw myślałem, że KFC,
wie. Nie, no to już nie.
O matko, do niego to masz jakiś wielki łebcio.
ale później właśnie tak.
Czekaj.
No bo to małe jest, no to mnie ciśnie, ale chuj.
Też.
Coś, czego się nie zrobi dla potrzeby odcinka, no.
Dobra, no teraz sobie gdzieś tak z boku układa, uwaga i przychodzi. O, dobra.
A ty testowałeś wszystkie te wingsy, Dygas, tak?
Nie, ja...
Teraz możesz się odwrócić i wrócić do
Tak,
No
swojego
testowałeś,
nie!
talerza.
Nigdy w życiu nie zjadłem Wingsa, człowieku, w Dominosie, nigdy w życiu nie zjadłem Wingsa w Premium Burgersie.
testowałeś. No.
Już, panie Murzyn, już!
A.
No w Whisky jadłem raz i KFC jadłem.
<laughs> Zdąży.
Dobra, jestem na prowadzeniu, zaraz będziemy coraz bliżej live'a.
No.
Już?
Tak.
Kurde.
Jemy?
Mhm.
Jak dla mnie to ten wings najgorszy.
Kurwa.
No, chujowy jest, chuj.
No. Ble.
To jest dopiero sieciowa, kurwa.
Dobra. Ja nawet nie chcę tego jeść, ale myślę. Mogę powiedzieć pierwszy?
Poczekaj, poczekaj, no czekaj na innych.
Niedobre to jest.
No jest, ten jest bardzo chujowy.
No, ja chyba, no.
Gotowi?
No.
No.
3, 4.
Domino's.
Domino's.
No Domino's, no.
<laughs> Brawo, to był Domino.
Tak?
Tak.
No, ale to od razu czuć to.
Albo jest taka chujnia, nie?
No, ale powiem ci, że...
Ja jeszcze się pomiędzy tym a Max Premium Burger zastanawiałem, bo mówię jakaś w kurwę sieciówka ten.
Ja też się nad tym zastanawiałem, ale Murzyn mówił, że Max Premium Burgers jest zajebiste, a jak on powiedział, że to jest chujowe, to już mnie naprowadził, że to nie to.
No. <laughs> Kurde, ale już ten, ale...
A też bym na tym Max Premium Burgers rozważał, to albo to, nie?
Nie, Max Premium Burgers jest dobre, mi smakuje przynajmniej, ale Domino's naprawdę... Tragedy.
No.
Tragedy.
I tak szczerze, to nie wiem, czy jadłem kiedykolwiek bardziej chujowe skrzydełko.
Jezu, czemu ty masz taki brudny talerz, matko jedyny?
No bo ja jem jak prawdziwy murzyn, rękoma tutaj dotykam, tutaj posprawdzam.
Jeszcze w Pizza Hut jest bardzo porównywalnie chujowe.
Dobra, następny. Kładziesz?
Ale...
Już są?
Już co?
Już są.
Wow!
Dobra, ja już wiem, co to jest.
Ja też już wiem co to jest, bo to wystarczyło dotknąć panierkę.
Chociaż kurwa, ble. Nie jest to takie pyszne, jak myślałem. Szczerze powiedziawszy.
Czy to na pewno to?
Ale twardy jest, twarde jest.
No tak.
No dobra, wiem, co to jest.
No tak.
Już?
Tak.
Tak. No.
3, 4.
KFC.
KFC. No, to jest KFC.
No.
Ale
Ale
To jest KFC.
chujowa wersja.
Ta, ale już zimne.
Ej, Olga, a ty nie mówiłaś kurwa 20 minut temu, że zajebiste jest do KFC?
powiem wam tak.
No bo ja jadłam je, jak jeszcze było może ciepłe, czy jakieś 40 minut temu?
To totalna, totalna średniawka to KFC.
A może, no. W sumie tak, bo nas wyruchał tutaj frajer z Wolta. No taka prawda. Ty, wiózł z kurwa z dwóch restauracji, jedno zamówienie, znaczy dwa zamówienia z dwóch restauracji, jeden kurier wiózł i wiózł je kurwa ponad 2 godziny, gdzie było napisane 40 minut, no nie jest to wałek?
Tak.
Aż się spierdziałem, no.
Kurwa.
Przepraszam.
Dobra, już też wiem, z czego to, bo ja po wyczuciu czuję, po wyczuciu. No wiadomo.
No, tylko w jednej tej. Jest takie gówno.
Ten jest dobry akurat.
Dobra, gotowi?
Aha.
Mhm.
3, 4.
Whisky in the jar.
Whisky in the jar. A.
Na whisky.
Ale to po tym, że tak dużo
Po tym sosie.
Trzeba wam coś
sosu, no.
No.
utrudnić.
Ten sos barbecue jest zbyt oczywisty.
Że tak dużo sosu.
Ja tylko chyba raz tam jadłem żeberka i tam jest, ten sos jest taki ostry.
Ja też.
On jest słodki i ostry zarazem.
Już? Mogę zabrać?
Znaczy no dobra, to w sumie zostało tylko jedno, więc możemy to ściągnąć, myślę.
Mhm.
Ej, czyli będzie live, bo wygrałem.
Wszystko trafiłeś, no?
Ale możemy jeszcze ocenić po prostu od najlepszego do najgorszego.
Tak. Dobra. Whisky najlepsze. Potem kurwa KFC.
KFC totalnie nie siadł mi teraz w tym wydaniu.
No.
Ale wszystko inne też było tragiczne. Tak szczerze, whisky wygrało tym, chyba że jest restauracją, a nie taką sieciową fast foodową.
No jest taką małą sieciówą, nie?
No, ale też whisky było barbecue, no nie?
Taką...
No i też, no.
Inaczej to smakuje.
Sos ogólnie był.
No, myślę, że gdyby były bez sosu, to nie byłyby takie dobre.
Znaczy no to każdy niech swoje poda, nie?
Najgorszy Domino's, potem drugie najgorsze kurcze pieczone, potem KFC, no to Max Premium Burgers było drugie, a whisky pierwsze.
Coś jeszcze tam było?
Nie, 5 było.
No dobra, według mnie to whisky najlepsze, no to jest niepodważalne, myślę. Drugie bym się nad tym kurcze pieczone albo Max Premium Burger zastanawiał. Tu miałbym taki dylemat. Domino's totalne ścierwo, nie wiem jak mogą takie rzeczy ludziom dawać. To było najchujowszy wings, jaki
No, to prawda. Takie
Jeszcze jak się
jadłem w życiu.
gotowane, jak...
tak dotknęło, to...
No, takie gotowane.
Nie wiem, Domino's kurwa, zmieńcie menu.
No, u mnie tak.
Zajmijcie się tą pizzą, co robicie.
Numer 1 whisky, numer 2 Max Burgers, numer 3 kurcze pieczone. Potem KFC, chociaż też było mega chujowe, jestem zażenowany.
No ale było zimne.
Ale inne też były zimne.
To prawda. No i ostatnie...
Ale ja ogólnie nie rozumiem hype'u na KFC, bo dużo osób mówi, o KFC coś tam.
Wszystko, nie wiem, dla mnie to jedzenie smaku nie ma, bo wszystko jest tak ostre, że po prostu, no mięso nawet smaku nie ma, po prostu czujesz, że masz spalony język.
Nie. Z KFC jest bardzo taki duży problem, że to nie jest jak McDonald's, że jedziesz do każdego i dostajesz to samo, tylko w 90% znajdziesz gówno, a 10% jest dobre, nie? To jest problem KFC, tak mi się wydaje, ale... Dobra, bo tu chyba Jasiu też by sobie zjadł, także...
O, ja mogę ci potrzymać kamerę.
Tak...
Kiedy ten live będzie?
Kiedy ten live?
Wróć!
Co?
Kiedy live?
Nie wiem.
Nie, no musisz powiedzieć.
No nie, że nie wiem, no zakładałeś się, no.
Nie będę siedział nago na szopie, człowieku.
Bez koszulki tylko.
Będziesz, bez koszulki tylko.
Proszę cię.
Ej, no to po co się zakładasz na ten?
Ale czy to zmusili mnie biednego murzynka.
Dobra, ale zobacz, bez koszulki przez 2 godziny tylko.
No, dobrze, dobrze, dobrze.
I ja ci płacę żetony, obiecuję.
Może kiedyś, ale...
Ej, ja też płacę żetony.
Dobra, uwaga.
Może kiedyś.
On jest oszustem jebanym.
Dajcie 20 koła łapek, to przemyślimy tutaj.
Dobra, ale obiecujesz już tak na sztywno.
Nie, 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 nie.
No co nie, nie, nie.
Nie, no dajcie 20.
No to żebrasz o łapki tutaj mówisz, a nie ten.
Dajcie 20 koła łapek i przemyślę.
I będzie show up.
I przemyślę, czy będzie show.
Będzie show up?
Będziesz od...
No zobaczymy, zobaczymy.
Dobra, inaczej, zrobimy tak. Jak będzie 20 koła łapek, to mogę z tobą siedzieć bez koszulki.
Tak? Dobra, dobra. Na szałapie.
Na szałapie, no.
Dobra. Nie ma problemu.
Kurwa, zajebiście, no. Czyli zostaw łapkę w górę. Poza tym, jeżeli takie odcinki zaślepiono-jedzeniowe ci podobają, nie wiem, burgery, pizzę też możemy zobaczyć, także napisz o tym w komentarzu. I to by było na tyle w tym filmie. Na razie, cześć, piąteczka, siemano.
Nie.